Siemano ludzie, z tej strony ja, czyli XoonixQ, a to jest e, taki single player <clears throat> odcinek e, podziękowalniczy, podziękowalniczy, nie wiem, jak to się mówi. Z okazji pięćset wyświetleń, wow, dziękuję wielkie. Ale dzisiaj jest taki specjal na singlu, pokazuję wam swój save, a więc e, ten, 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 znaczy taki save, który został zrobiony na game mode. Wiem, brzydkie miasto, nie musicie mówić i co tam, a co za szkła, to się tym po prostu bawiłem. Nie musicie wiedzieć, co tu miało być i no. Yy, tak, oczywiście na game mode. Dobra, po, od pierwszego domu tutaj jest sobie, o kurde. Dobra. Reggae style. Alchemik, to, to jest taka prowizoryczna chatka. Tutaj są takie miksturki, bo mu się wykończyły. I ogródek. A tutaj spoko. Dobra. Idziemy do następnej chatki. Tutaj chyba zrobię po sąsiedzku takie przejście. Sorry, że tak też z wami robię, ale to chyba nie robię problemu. Reggae style, nie ma miejsca jak... Nie ma miejsca jak to. Nie no. Sorry, nie, ale... Mm, no to jest taki specjal. Pokazuję swój safe, na którym wybudowałem jakieś amatorskie budowle. Mm. W końcu, dobra. Mm. To jest drogi kucharz, tu jest taki też amatorski domek, dwupiętrowy, szała z drabinkami. No i tak on się prezentuje. Tutaj jest ładny widok na, no tutaj na ścianę. Ogólnie będę jeszcze budował drugą część miasta. E, czekajcie, kamerka jest źle ustawiona. Teraz. Nie. Tak. Dobra, tutaj też on ma ogródek. Mm, teraz idziemy do Drwala. Drwal to ma najbardziej amatorski chyba domek. Lecz mój kolega mówił, że to jest <clears throat> ładny. To jest górnik, no, a, a też wszystkie domki są tutaj amatorskie, moim zdaniem. Jeśli uważacie, że tak, dajcie łapkę w górę, jeżeli uważacie, że nie, znaczy jak uważacie, że nie, łapka w górę, uważacie, że tak, też łapka w górę. No, tutaj jest ta gmina, tak dużymi literami tutaj la bla da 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 da, no i to sobie tutaj tak piszesz. <clears throat> Bardzo mała jest, naprawdę mam... E, a, deszcz, lol, dobra. Tutaj właśnie będzie, wej-, y, tutaj będzie takie mury wielkie, tutaj będzie właśnie druga część tego Ym, miasta. Dobra, idziemy do następnego domku mieszkalnego. O, to już inny niż taki z drabinkami, tylko schody. Wow, XoonixQ poznał schody. No i to jest też taki amatorski domek. Ym, może tą drugą część miasta będę budował z wami, nie wiem, jak chcecie. Tutaj jest wiedźma. Wiem, że źle napisałem, a tutaj takie już głupie. Ogólnie ten domek tutaj będę poprawiał, to nie jest potrzebne. I jeszcze mój domek wam pokażę domek, a i tu jest jeszcze fontanna. Nie wiem, czy ładna. Chyba tak. Dobra, tu jest dojście do przejścia mojego domu, bo jeszcze będę budował wrogie mury. Się już polecimy. Mam domek w piramidzie, bardzo <laughs> amatorski, bo tylko łóżka, ale tutaj także będę inne rzeczy jakieś, wiecie, mm, też budował. Zapewne tutaj jeszcze to się rozbuduje. Tutaj muszę chyba to... Aj, muszę to chyba tutaj tak zatkać, najwidoczniej. Dobra, i tutaj, dlaczego nie ma tutaj krat do przejścia, żeby ten, bo to już chciałem właśnie e, z wami zrobić przejście do naszego, do naszego zamku. Właśnie gdzieś to tutaj teraz tak zrobimy właśnie troszkę, nie zrobimy jakoś dużo czy coś. Teraz muszę tak właśnie to dziwne robię. I ta piramida jest za mała chyba na ten. Ogólnie <laughs> powiem wam, że teraz naprawdę jak widzę goryli, jak jestem w zoo, chyba już nigdy więcej nie pojadę do zoo, bo tam często właśnie się w zoo, wiadomo, widzi się goryle i takie, to chyba się teraz będę ich bał. Nie, a może nie będę tego wam mówił, bo to ten, jest związane z takim filmem Kobieta bez twarzy, jak... E... Może znacie, jak znacie, dajcie znać i dajcie suba. <laughs> Nie no, nie, nie, żartuję, to jest wymuszenie po prostu. Ogólnie, lecz ja do niektórych piszę tam daj suba, sub za sub i w ogóle, ale to jest po prostu wtedy wymuszenie, bo ten ktoś chce suba, ten ktoś chce suba i ty chcesz suba, to, to jest właśnie takie wymuszanie subskrypcji, a ja chcę, żeby uczciwie właśnie, znaczy, nie wiem, może, kto mi tu napisał, nieważne, kto jest dostępny, ten Kubas. Jak, jak ktoś zna mojego Skype'a, to też właśnie bym bardzo prosił, żeby, żebyście go nie rozdawali.
Właśnie, bo to jest właśnie taka bardzo podobna prośba do polskiej Pingwin. Bo naprawdę on ma wtedy rację, że to się mm, przyjmują się osoby, nie wiesz, kto to jest. Napiszcie mi, napiszcie mi po prostu, czy ja mam was dodać do Skype'a. Czy napiszcie, możecie napisać też tak. XoonixQ, podaj mi swojego Skype'a, to może razem coś nagramy. Z- zaraz zobaczę tę nową wiadomość. Napiszcie mi na P W, to wtedy jak będziecie chcieli ze mną coś nagrać, nie ma problemu. Może, możecie ze mną ogólnie. Wystarczy napisać, ja na pewno się odezwę. Możecie naprawdę, jak będziecie chcieli, to naprawdę możecie ze mną e, coś nagrać, jak będziecie chcieli oczywiście. Nie mówię, że musicie, jak będziecie chcieli. I naprawdę, no i co, przejście już chyba, chyba jest skończone. Co tutaj tego nie, nie może być, tego tutaj. To jest przejście- przejście już gotowe. No. Przejście takie zajebiaszcze gotowe. A więc e, nie pozostaje mi nic innego niż z wami się pożegnanie, więc komentujcie, subujcie, na rapa, cześć, papa. Pa. Dzięki za, dzięki za pięćset wyświetleń filmów, nara.